Witajcie. Dzisiaj powiem Wam kilka słów o tym, czego możemy się spodziewać w PrestaShop w obecnym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim i w dalszej przyszłości. Natomiast, żeby o tym opowiedzieć, musimy sobie najpierw powiedzieć, co już jest, a więc wyszła wersja PrestaShop osiem zero pod koniec października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i pomimo, że nie widzimy jej na oficjalnej stronie PrestaShop, tutaj mamy jako najnowsze wydanie podane PrestaShop jeden siedem osiem osiem, to wersja osiem zero, później osiem zero jeden zostały oficjalnie wydane i można ich używać oczywiście do tworzenia sklepów. Jeśli ktoś jest ciekawy, dlaczego tej wersji nie ma na oficjalnej stronie PrestaShop, odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ wersja osiem zero jest stworzona tak, aby każdy deweloper mógł ją dostosować pod siebie, pod swój marketplace i PrestaShop również dostosowuje swoją wersję PrestaShop osiem do tego, aby ją wypuścić oficjalnie i żeby była tutaj wydana właśnie na stronie, gdzie będziemy sobie mogli ją pobrać. Wydaje mi się, że to się pojawi już całkiem niedługo. Natomiast wersja PrestaShop osiem jest do pobrania na GitHubie i jak widzimy, pierwsze wydanie oficjalne pojawiło się już dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Później pojawił się patch w wersji jeden siedem osiem z końcówką właśnie osiem, było to ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i ostatnia wersja PrestaShop jest osiem zero jeden, wydana szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Obecnie wersja PrestaShop osiem jeden zero jest w fazie Feature Freeze, czyli nie dodają już do niej nowych funkcji, natomiast są dopracowywane już te funkcje, które były wcześniej dodane. Na tym skupia się team PrestaShop. Na pewno w tym roku możemy się spodziewać tego, że PrestaShop zacznie już pracę nad wersją dziewięć zero i o ile w PrestaShop osiem zero szablon domyślny jest niemalże identyczny, tam są drobne zmiany kosmetyczne w porównaniu do szablonu z wersji jeden siedem, to już jest bardzo duża szansa, że w wersji dziewięć zero zobaczymy nowy szablon o nazwie Hummingbird.
PrestaShop osiem jest ewolucją, jak to ludzie z teamu PrestaShop mówią, a nie rewolucją. Oznacza to, że po prostu większość elementów, które mieliśmy dostępne w wersji jeden siedem, nadal są dostępne w wersji jeden osiem, a do tego dochodzą nowe elementy, nowe ulepszenia. W wielu modułach natywnych dochodzą nowe funkcje i tak na przykład w module nawigacji fasetowej możemy się spodziewać od dawna oczekiwanej funkcji, która pozwoli wyświetlić nam tą nawigację na takich stronach jak wyniki szukania, strony marek, strony nowości. Także jest to przez Was na pewno bardzo oczekiwana zmiana i wszyscy na pewno się na to bardzo cieszymy. Poza tym pozostałe moduły, bardzo duża ilość ich dostanie swoje aktualizacje, wiele błędów zostanie w nich poprawionych, wiele błędów już zostało poprawionych. Jedną z większych zmian, która prawdopodobnie się pojawi w wersji osiem jeden, będzie nowa strona dodawania tudzież edycji produktu w panelu administratora. Bardzo duże usprawnienia dla osób, które korzystają z funkcji multisklepu. Bardzo dużo zmian odnośnie zarządzania atrybutami. To wszystko zostało przerobione i to sobie omówimy na pewno w kolejnych filmikach, w kolejnych poradnikach Wam to wszystko pokażę. Myślę, że na dzisiaj wystarczy informacji, bardziej szczegółowe rzeczy pokażemy i omówimy sobie już w kolejnych poradnikach. Dlatego subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, napiszcie, co chcielibyście się dowiedzieć, co chcecie zobaczyć w moich poradnikach. Do zobaczenia.